Cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ziutek się kłania. Witam was, moi kochani widzowie, w kolejnym odcinku na serii PRL Polska Wieś lata 75-78. Wreszcie witajcie w kolejnym odcinku. Troszeczkę delikatnie minęło tej serii, no ale wiecie, trzeba lecieć po kolei, tak? Tutaj spółka Bruzda, znaczy była spółka, teraz Bruzda, teraz już inna spółka, której nazwy jeszcze nie podaliście, więc jakichś dużych, konkretnych, więc dawajcie, piszcie tu w komentarzach śmiało. Jakie złote łany są, więc no trzeba trzy serie prowadzić na kanale oporowo, zawodowo. I tak, <laughs> ruszamy z kolejnym odcinkiem, jak wiecie, zaczęliśmy pracę, już praktycznie no jeszcze końcówka żniw, dzisiaj trzeba prasować. Zmieniłem w ogóle 30. Udało mi się pozyskać Ursusa C330 już typowo właśnie z tych lat, czyli na przykład właśnie o taki smaczek, takie tablice, brak obciążników, starsza kabina, znaczy ta sama kabina, tylko tutaj z takim tym właśnie ofoliowaniem, siedzonko, chudsze kółka, prądnica, nie alternator, bąk. No naprawdę wreszcie się udało coś ciekawego znaleźć i coś fajnie naprawdę odwzorować z tamtych lat. Myślę nad zakupem konsoli temu ciągnikowi, ponieważ tutaj na razie no chciałbym też w jakieś okrągłe bałdy się bawić. No ale zobaczymy w czasie. Dzisiaj zajmiemy się pracami jeszcze dalszymi żniwnymi, czyli musimy sprasować słomę. Dzisiaj pojedziemy do mojego sąsiada, który akurat ma prasę starą, ale no czy starą, no ta jego prasa no jest zagraniczna, tak, tam swoje przepracowała, ale myślę, że po remoncie ona będzie chodzić, bo ją wyremontował. Mam też zmienioną talerzówkę, ponieważ wiele z was pisało pod materiałami, że ta talerzówka poprzednia jest za duża i w ogóle, więc w takim razie zmieniłem ją na mniejszą talerzóweczkę. Myślę, że na spokojnie. Dobra, bierzemy 30. Ruszamy. Ruszamy już do... Dobra, wbiję większy bieg. Dawaj, ciapek, co jest? Dość ciężko. Skrzynia jest skonfigurowana i ciężko ma dosyć, dobra. Dobra, nie jedzie, nie jedzie. Do sąsiada, no to wiadomo, nie mam jakoś daleko. O, dobra. I ogień na tłoki. I szóstka. Zapierdzielamy. Chociaż daleko to nie ma, bo aż tutaj już u sąsiada jesteśmy.
No. Jazda. No, sarny oczywiście uciekają. Sąsiad ogólnie, tutaj już rozmawiałem z nim. Jego prasa to jest ogólnie Fahr, jakby ktoś wiedział, marki Fahr. Fahr APN Fahr. No taka prasa już po remoncie troszeczkę, no już tutaj nie będę ukrywał, sporo dosyć już przepracowała ta prasa u niego. Jak to jest jedna taka z konkretniejszych pras, jeśli chodzi tutaj na wsi. Bo jest mniejsza ma i ciągniki sobie lepiej z nią radzą niż z tymi dużymi. Z SKR-u. Z SKR-u chciałem prowadzić ogólnie rozmowy, niestety nie udało się. Strasznie, no bez flaszki to jest ciężko, tak? Też tam układy już jakieś są, więc nie idzie w ogóle tego załatwić zbytnio na razie. Jak ci sąsiad nie przyjdzie, nie podkradnie, to zaraz kurna przychodzi ktoś inny za flaszkę i robi. Ogólnie tak, zgrabiłem pokosy, były za małe, więc postanowiłem je zgrabić. Spróbuję 30 to ruszyć. Standardowo jakieś tutaj miniatury można zrobić. Dobra. No i ruszamy. Teraz tak. Cyk, rozkładamy. Teraz tak. O Jezus, nie tak, bo zgaszę zaraz ciągnik. Dobra. Odpalamy. Wałek ruszył. Oj, bo zaraz zaduszę. O. A, nie popuściłem podajnika. Niedobrze. Regulujemy tempomat. O, teraz złapał. No pokosy są tutaj chyba zbyt chyba grube, uważam. No, ciężko, ciężko było to zgrabić jakoś, chociaż w miarę. No cóż, no jakoś może kurde następnym razem się uda to lepiej wykonać. Trzeba troszeczkę tych kostek mieć dla tych świń, żeby coś tam było. Będzie też co zbierać, myślę.
Myślę, że już całkowicie tak nie będę tego zbierał. O, fajne takie małe kosteczki. Ciapek też dosyć, no dosyć sobie daje, jak widzicie, radę, tak naprawdę w miarę. O kurczę, chyba trzeba będzie przejechać jeszcze raz i to wyzbierać dobrze. Każda kostka się jednak liczy. No i cóż, moi drodzy, tutaj chcę wam podziękować, bo też no, się cieszę, że po takiej troszeczkę ciężkiej aktywności na YouTubie, mimo to, czy odcinek ze Złotych Łanów, jak i sama nowa spółka wam się tak bardzo spodobała. Naprawdę się bardzo z tego cieszę. Jest to dla mnie bardzo motywujące i mam nadzieję, że będziemy oporowo, zawodowo cisnąć do przodu. Czekajcie, ja tu muszę jeszcze raz przejechać, bo tutaj zostawiliśmy takiego coś, a to dobrze tutaj wybrać. Powolutku. No i tak powoli będziemy jeździć. Możecie pisać komentarze, co byście chcieli tutaj zobaczyć na tej serii. Jedni, jak wiecie, jedni z was pisali oczywiście w komentarzach, żebyście chcieli zobaczyć jakąś przyczepę. Nie ma problemu, przyczepę ujrzycie na kanale. O Jezus. Dobra. Może wezmę sobie tutaj jakiś inny pokos. O, ten chyba się uda wziąć już tak całościowo. Fajnie. Tamte są takie jakieś tutaj ciężko zgrabione, no a tutaj jednak więcej razy przejechałem, bardziej udało mi się to ściągnąć z grabiarką. O. Akurat na zdjęcie coś idealnego.
To się mówi dla każdego coś miłego. Dobra, ruszamy. Tyk. Kurna, coś. O, dobra, udało się wbić bieg. Coś ciężko. To jest mały podajniak akurat właśnie fajnie, bo ten ciągnik daje radę sobie. Bo jednak z tego SKR-u no to no są kłopoty, tak? Są kłopoty, żeby coś sobie sprowadzić. Bo niestety te układy ich tam w tych SKR-ach, no to wiadomo, są jakie są. Dobra, jest wszystko ok, jest dobrze. No trochę poprasujemy. No tutaj zająłem od tych pól, bo jednak tylko sąsiada są te pola, więc mogę, nie muszę daleko jeździć, tylko tu sobie zrobię. Tak ekonomicznie też jest, wiadomo, lepiej niż jechać tam na pole i wrócić tu z powrotem. Chociaż mogłem to też tak zrobić, żeby tam zrobić i tu od razu sąsiadowi odstawić tą prasę. No ale już tam. Już jak to się mówi, trudno. W sumie i to, i to by było dobre. Dobra, teraz więcej troszeczkę z tej pozycji wezmę. Dobra, jakoś tutaj powoli będziemy cisnąć. Dobra. Podajnik do góry, bo tutaj wyjeżdżam. Podjedziemy pod słonecznik, koło słoneczników. O, i tutaj akurat przy słonecznikach. Zrobimy jeszcze sobie takie fajne, postaram się takie. No, chyba już więcej nic tu nie zrobię. Ewentualnie mogę tak jeszcze spróbować zrobić. O, i akurat już chyba się uda fajną miniaturkę mieć. No i dobra, ruszamy już, już wam nie będę tu... No dawaj większy bieg od razu, ciśniemy z szóstki. Trochę go zakatowałem prawie, bo chciałem szybko. No już. Już, już, już. O, dobra, teraz poszło. Ajajaj, znowu nie łapię, cholera no. Dobra.
Przejdziemy sobie tędy, gdyż tutaj opony tak tych kostek nie będą łapać. A podajnik troszeczkę, o właśnie tak odepcha, niż to miałoby być koło kół z 30. No co ja troszeczkę tutaj dokładniej tej słomy wyzbieram. No to zostanie, no to przynajmniej się, jak to musi rozłoży i będzie próchnica. To będzie tym świniakom dać tych kostek i od razu to pozwozić. Już myślę, żeby tam siana czasem nie... O Jezu! Nie sprzedać, znaczy nie... Łąki nie pociąć na sprzedaż. No jeszcze tędy. No to pokosik. I będzie można przejechać na ten, na jęczmiankę, bo obecnie tak mamy dwie pszenne i jęczmiankę. Z jęczmienia, więc okej. Ale naprawdę 30 dostaje po garach, ale ta przegazówka świetnie. Jest po prostu kapitalna. Taki sam klimat tej serii naprawdę, bo to jest jedyna w sumie seria, w której naprawdę tak jakby czuję taki klimat. Mocny, przyjemny klimat. O. Dobra. Myślę, że możemy już... O kurde. Oj, tego nie zrobiłem. Dobrze, że to jest ta blacha, to chociaż te nie wciągnie tych kostek. Cholera się załapała, wypier... Za drzwi, no. Już sobie mam taką... Musiałem koszulę wziąć swoją starą, bo... No Bo niestety... Ach, bo zimne te siedzisko w cholerę. Jest trochę przyjemniej. Dobra, jazda. No chociaż żeby to jeszcze jedno z wami tutaj pole prasować. No oczywiście nie będę to składał, bo to tutaj zaraz jest, więc nie... Bez sensu trochę. No tutaj też było zgrabiane. Troszeczkę wężej, bo węższe pole. Że się zdarzają, że... No, jazda. Że są trochę... No kurwa, znowu to samo.
No i jadymy. Trochę będzie sporo. Tak <laughs> zastanawiam się, czy nawet nie za dużo. I czy nie lepiej by było czasem sprzedać troszeczkę słomy tej pszennej. Przykładowo sąsiadowi, bo on się zajmuje tutaj bydło ma. Jednak nie mam jakoś, wiecie, dużo wybitnie tych świń, żeby od razu tyle słomy naraz potrzebować. Z drugiej strony będę mógł potem kombajnować już bardziej młócić na sieczkę. Chociaż tutaj już będzie problem, bo bym musiał pożyczyć orkan, a to wygląda tak. No dawaj, ciapek. No ciężko coś, bo to jest szerszy pokos już. Żebym musiał po prostu orkanować po Vistuli, a niestety 30 ma za mało mocy, bym musiał ciągnik pożyczyć. <laughs> A to też ciężko wchodzi w grę, bo nie za bardzo tu chcą pożyczać, jeśli chodzi o to z tego SKR-u. No i tak samo z Bizonem. Bo Bizon z sieczkarnią, tam coś z taką prototypową sieczkarnią, no to też oni tak jakoś nie za bardzo chcą przyjeżdżać i też wykonywać tą pracę, więc wiecie. To jest dosyć ciężka sytuacja. No zobaczymy zobaczę jak będzie w przyszłości. Na razie trzeba działać tak jak jest. Oczywiście standardowo tutaj nie zrobiłem węziej tych pokosów. No i kurde, trzeba będzie znowu po dwa razy. W sumie to już przejdziemy tędy. No i elegancko. Jeszcze tutaj prasą odepchniemy trochę. Oj, to ta chyba nie pójdzie. Poszło, dobra. Tutaj sąsiadowi, że nie wpaść, bo on tu ma te zboże. No spory kawałek.
No i chociaż już dwa pola będą sprasowane. Nie można zebrać i jazda. Mam nadzieję, że pogoda się nie spierniczy. Żeby było chociaż, kurde, jedno pole by się jakby się udało zebrać, to by było dobrze. Dobra, wsteczny, pyk. Oj, ciężko. Raz po ciężko. Dobra, skręcamy. Mam też nadzieję, że już co drugi odcinek będę już, co drugi dzień będę starał wam się wrzucać te odcinki. Obecnie właśnie na zapasie. Co się tu stało? Znowu podbieracz zapałem wsteczny. No i patrzcie, no i coś. Aha. To było dziwne. Dobra. I jazda do przodu. O, teraz idzie. Świetnie. Tylko ten jeden pokosik i z głowy. Tą resztę, no to się już spróchnica z tego to się już rozłoży. Przegnije i będzie próchnica. No oczywiście muszę jeszcze tylko ten kawałek sprasować sobie. Boże, kurna, ten Ursus tak ma ciężko tymi biegami. Już tak mu cisnę. Już zaraz chyba ciśnienie to podniesie się. No dawaj! Tyk, piątka, no. Się kuźwa będę cykał. Trzeba będzie wyładować te kostki. Wyciągnąć. Dobra. Wyciągamy. W taki sposób. Wkładamy i jadymy na dom. Nic nie jedzie, nie jedzie. I biegi. I szóstka. Poszło.
Jazda. Oporowo. Na gaz ile wlezie. Obroty to już wielkie normalnie, aż chyba zaraz wydmucha uszczelkę pod głowicą. <laughs> Halo, sąsiedzi, jadę, uwaga! I zium, kurde. Na 30 jest garaż w ogóle, o Jezu. Dobra, redukuj. Dobra. Powolutku. Jedziemy. No, Vistula to jeszcze stoi. No. Na razie 30 sobie niech odpocznie. Świetnie się spisała. Dwa pola sprasowane. Zostało tamto jeszcze tu jedno, ale myślę, że to już w późniejszym czasie zrobimy. A ja wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie. Ziutek mówił z tej strony. Cześć! Do następnych odcinków.